Pierwszego stycznia Święta Boża Rodzicielka Maryja. Pierwszy dzień Nowego Roku to ósmy dzień od narodzenia Jezusa. W czasie Bożego Narodzenia, dziękując Bogu za przyjście na świat Chrystusa, Kościół daje cześć Maryi jako Matce Boga. Tego dnia wspominamy Maryję, która jest Bożą Rodzicielką. Dziękujemy jej także za to, że swą macierzyńską opieką otacza cały lud Boży. Poświęcenie Maryi pierwszego dnia rozpoczynającego się roku ma także inne znaczenie. Matka Jezusa zostaje ukazana ludziom jako najdoskonalsze stworzenie, a zarazem jako pierwsza z tych, którzy korzystali z darów Chrystusa. Maryja była córką świętych Joachima i Anny. Przez Boga została wybrana na matkę Jezusa Chrystusa. Według tradycji po wniebowstąpieniu Jezusa żyła jeszcze dwanaście lat. Niektóre dokumenty mówią, że mieszkała ze świętym Janem w Efezie, inne, że nie opuszczała Jerozolimy. Pusty grób Maryi znajduje się obok ogrodu oliwnego w Dolinie Cedron.